Siema, abes. Dzisiaj mamy próg czterystu złotych w tym filmie koszykowym. Klasycznie, jak to w tych filmach, złożę kilka zestawów, zestaw mix, dwa zestawy efektowe, zestaw hukowy i na końcu propozycje kilku produktów pojedynczych do tej, do tej kwoty, żeby sobie po prostu odpalić, popatrzeć i schować się do domu, bo niektórzy też takich rzeczy po prostu szukają. Koszyki klasycznie składam na stronie odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy, serdecznie zapraszam. Zapraszam również do brania udziału w konkursie oraz do innych linków, które znajdziecie w opisie. Zaczynamy z dwóch paczuszek Powerful Bulldogów. Później mamy karabinek Hot Guns od Triplexa osiemset, osiemset strzałów. Później klasyki J C zero pięć od Jorge. Od Jorge mamy również rakiety i wulkan. Rakiety bomba. Test tych rakiet, jak i wulkanu na kanale jest. Serdecznie zapraszam, żeby sobie obejrzeć, czy po prostu taki produkt pasuje w ogóle do waszego gustu. Także zestaw siedmiu rakiet szelkowych od Jorge, później Volcanic Golden Willow plus Blue, później mamy piromaxowe bączki Mosquito, trochę pirobajrów też trzeba dodać, także mamy dwie paczuszki, jedną paczuszkę Crazy Viperów. Oczywiście te pirobajry również znajdziecie na kanale. Jeśli ktoś lubi crackling, to te tasiemki na pewno się spodobają. Później dodałem do tego koszyka w sumie <laughs> najtańszą strzałówkę w tym roku, tak dostępną dla hurtowników, że tak ujmę. Crocodile Smile w większości sklepów, tak jak mówię, to jest najtańsza stustrzałówka na rynku aktualnie. W tamtym roku mogliście ją znaleźć w Dino, w tym roku w ofercie Dino nie ma Triplexa, dlatego też rozeszła się po sklepach internetowych i nie tylko. Także mamy tutaj sto strzałów dwadzieścia milimetrów od Triplexa. No i później na koniec dołożyłem R C trójeczki do zabawy, pięćdziesiąt sztuk małych petard, a dołożyłem je z bardzo prostego faktu, żeby po prostu nie płacić za wysyłkę, ponieważ gdy ich nie było, no to ten koszyk był droższy, bo była naliczona wysyłka, także z nimi ładnie przekraczamy czterysta złotych minus kod rabatowy, więc wychodzi finalnie czterysta złotych pięćdziesiąt jeden groszy za taki koszyk, za taki zestaw. Także pilnujcie tego przy takich kwotach, żeby tam czasem nie było tak, że macie do zapłaty czterysta trzynaście złotych, a wystarczyłoby tak naprawdę dorzucić jakąś pierdołę za dwójkę i automatycznie wysyłka macie za darmo. Pamiętajcie o tym, bo zawsze kilka fajnych produktów można sobie za te pieniądze dorzucić. A teraz lećmy do zestawu stricte hukowego.
No, jesteśmy przy zestawie hukowym. Za te pieniądze to już naprawdę w zestawie hukowym można poszaleć. Zostawiłem te pierwsze dwa produkty, czyli dwie paczki Powerful Bulldogów oraz karabinek Hot Guns. Dodatkowo dodałem no hit tego roku, czyli rakiety hukowe od S R Pyro, Fireball. Testy są wszędzie na YouTube, ja też je mam nagrane, więc pewnie na dniach powinny wlecieć. Zgaduję, że wspierające dość szybko wybiorą ten film, kiedy tylko wstawię taką opcję w ankiecie. Więc dodałem te rakietki, dodatkowo jeszcze wyrzutnia hukowa od Jorge. Mało znany produkt, wyrzutnia Energetic J W dziewięćset dziesięć, sto strzałów, dwadzieścia milimetrów, cała w titanium Salut. Także tak jak mówię, no tutaj już można poszaleć przy koszyku hukowym za te pieniądze. I coś takiego z kodem A B E S piętnaście wychodzi czterysta dwa złote i dziewięć groszy, również z darmową wysyłką. No jesteśmy przy koszyku efektowym, tylko albo aż trzy produkty. Pierwszy jest to zestaw rakiet, których raczej nie trzeba nikomu przedstawiać. Zombie Invasion od Klaska, partia z tamtego roku, więc na woreczkach dwadzieścia jeden sztuk konkretnych rakiet, więc dla fana tego typu produktów na pewno się spodoba ta pozycja. Dalej Gatling zombumowy, trzysta osiemdziesiąt strzałów, dziesięć milimetrów. Gatling jak to Gatling, bardzo fajna zabawka. Ewentualnie możecie go wymienić na tego migoczącego też od Polexpans. No i dopełniłem ten zestawik wyrzutnią od Gao, wyrzutnią Tokio, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber trzydzieści milimetrów. Macie test na kanale wrzucany jakoś na początku miesiąca, więc możecie sobie zerknąć. No i taki zestaw z kodem już po kodzie rabatowym z darmową wysyłką wychodzi za czterysta dziewięć złotych czternaście groszy. No teraz polećmy do zestawu efektowego złożonego z samych wyrzutni. No i w koszyku złożonym z samych wyrzutni zaczynamy od baterii Extreme, od Jorge, coś dla fanów pisku i cracklingu. I dalej mamy dwie pozycje od S R Pyro, czyli tegoroczną nowość Evil Pilot, C L czterdzieści trzy pięćdziesiąt siedem, szesnaście strzałów w kalibrze trzydzieści osiem, czyli w takim kalibrze, w którym można powiedzieć w ostatnim czasie S R Pyro się specjalizuje. I dalej mamy wyrzutnię, którą już raczej znacie, bo już była w poprzednich latach od tego importera, dystrybutora. Jest to Crazy Chicken, czterdzieści strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów. Jeśli chodzi o cenę takiego koszyka z kodem, no to wychodzi czterysta pięć złotych i osiem groszy. A teraz chciałbym Wam pokazać pojedyncze wyrzutnie do tych czterystu złotych, które mógłbym Wam polecić.
No, jesteśmy przy tych pojedynczych pozycjach do czterystu złotych. Zaczynamy z wyrzutni od Gao, wyrzutnia Bangkok, dwadzieścia pięć strzałów, kaliber pięćdziesiąt milimetrów. Wrzuciłem ją głównie dlatego, że jest to w sumie jedna z tańszych pięćdziesiątek w tym roku. Jednak niektóre pięćdziesiątki jak Thor no, są trochę odjechane cenowo. Tutaj wychodzi chociaż poniżej tych czterech stówek. Tylko przy Bangkoku zaznaczam, że warto ją obejrzeć, bo nie każdemu na pewno się spodoba. Faktycznie efekty są spore, jak to pięćdziesiątka, są bardzo głośne, natomiast cała wyrzutnia jest mono, jest w jednym efekcie, więc jeśli ten jeden efekt Wam się nie będzie podobał, no to w sumie kostka nie jest totalnie dla Was, więc naprawdę przed zamówieniem jej sprawdźcie sobie, jak to strzela. Dalej przeciwieństwo totalne pięćdziesiątki, czyli dwadzieścia milimetrów, Pina Colada od Triplexa, dwieście strzałów. Staram się do tych koszyków wrzucać pozycje, które faktycznie na oczy widziałem. Pina Coladę widziałem i wiem, że jest dużo osób, które takie kostki lubi, czyli takie strzelające przez bardzo długi czas. Wiadomo, jest to tylko dwadzieścia milimetrów, te efekty na niebie nie są spektakularne, natomiast jeśli ktoś chce taki właśnie długi pokaz, odpalić jedną sztukę, pooglądać przez następne x czasu i to najlepiej liczonego już w minutach, a nie w sekundach, no to dla kogoś takiego ta pozycja może być. I dalej, to nie jest może samodzielna pozycja na Sylwestra, przynajmniej tak uważam, natomiast sporo z Was szuka jakichś dobrych kątówek i moim zdaniem The One zdecydowanie nią jest. czterdzieści dziewięć strzałów, trzydzieści milimetrów. Na kanale chyba już jest z niej film. Bardzo fajna kątóweczka od Triplexa. Także te trzy pozycje tutaj Wam wrzucam. Myślę, że dla każdego coś fajnego, bo mamy i duży kaliber, i dużą ilość strzałów. Także zapraszam do następnych filmów z takich koszyków. Następny pojawi się w czwartek z kwotą o kolejne sto złotych większe. Więcej. Zapraszam jeszcze do wszystkich linków w opisie, na Instagrama, na Discorda czy do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie ten mój kod rabatowy. No i trzymajcie się, zapraszam do kolejnych filmów.